Rdzenna wiedza Vidal Sassoon pomoże nam w kolejnych krokach naszej edukacji. Kolejnym krokiem będzie szkolenie dwunastodniowe Art and Cut. Szkolenie dedykowane jest osobom, które oczekują niesamowitej precyzji, ale również kreowania fryzur. Tworzenie fryzur wedle własnego projektu. Jak nauczyć się projektować fryzury dla naszych klientów, którzy oczekują od naszych rąk niesamowitego kunsztu oraz fantastycznych fryzur. Szkolenie, które bardzo mocno przepełnione jest psychologią. Psychologią pod względem pracy z klientem, pracy przy fotelu, tworzenia, łączenia tych dwóch czynników ze sobą. Niesamowicie ważne jest, w jaki sposób psychologicznie trzeba podejść do zaplanowania fryzury. Nasi kursanci spotykają się w czterech blokach tematycznych. Bloki podzielone są na trzy dni. Każdy blok dzielony jest na dane długości włosa, ich problemy, jak rozwiązywać sytuację, kiedy mamy pewne trudności z jakąś jakością włosa, jakąś teksturą, jakąś długością. Jesteśmy w stanie wypracować wszystkie detale oraz czynniki, które pomogą naszym klientom fantastycznie radzić sobie z tymi fryzurami w domu. Ja osobiście muszę powiedzieć, że to szkolenie jest przepełnione niesamowitą energią. Praca z fantastycznymi fryzjerami bardzo mocno pobudza ich wyobraźnię oraz wzbogaca ich warsztat pracy. Każdy z fryzjerów kończący ten kurs oczywiście może się przeegzaminować, nawet wypadałoby sprawdzić swoje umiejętności i swoją kreatywność. Kursy te pozwalają przede wszystkim poprzez długoterminowość nauczyć się filozofii Vidal Sassoon tak, aby zastąpić swoje nawyki, które są już naszą naleciałością od lat, przede wszystkim wiedzą, która jest niesamowicie prestiżowa. Metodologia i idea filozofii Vidal Sassoon jest tak naprawdę wprowadzana poprzez różne etapy. Etap, który jest poświęcony teorii, omawianiu trudnych włosów, trudnych klientów, problemów, które dotyczą nas podczas dobierania fryzur. Będziemy również rozmawiać o doborze fryzur do danego gatunku włosa, ale nie tylko, do osobowości klienta, do rysów twarzy, do sylwetki ciała oraz tak naprawdę do możliwości, które jesteśmy w stanie wykonać, ponieważ nie każdy klient jest w stanie sam odzwierciedlić tą fryzurę w domu. Wszystkie tematy, które nurtują nas, jak użyć produkt, kiedy użyć, jak zmienić stylizację włosa, aby z jednej fryzury wyczarować kolejne transformacje, to są właśnie tematy, które poruszamy bardzo mocno na Art and Cut.